Rocznie w Polsce zgłaszanych jest od 13 do 20 tysięcy zaginięć osób. Najnowsze statystyki wskazują, że w 2023 roku zaginęło łącznie około 13 tysięcy osób, z czego ponad 2500 to dzieci i młodzież, najwięcej nastolatków w wieku 14 do 17 lat. U dzieci główną przyczyną zaginięcia są ucieczki spowodowane konfliktami rodzinnymi, problemami emocjonalnymi oraz niewystarczającą opieką. W przypadku małych dzieci zniknięcia najczęściej wynikają z chwilowej nieuwagi opiekunów lub porwań rodzicielskich. W grupie dorosłych najczęstsze powody to kryzysy psychiczne, depresja, długi, utrata pracy, chęć rozpoczęcia nowego życia, zaburzenia pamięci oraz działania przestępcze, choć te ostatnie stanowią poniżej 5% przypadków. Szacuje się, że nawet 80% osób zaginionych doświadcza trudności psychologicznych przed zniknięciem. Policja odnajduje zdecydowaną większość zaginionych. Aż 98% zostaje ujęta, a 80% wraca do domu w ciągu pierwszych 3 tygodni. Prawie 30% osób odnajdywanych jest w pierwszej dobie, a ponad 90% w pierwszym miesiącu od zgłoszenia. Aktualnie w Polsce status osoby trwale zaginionej ma około 4000 osób, z czego kilkaset to dzieci i młodzież. Profilaktyka zaginięć polega na wzmacnianiu więzi społecznych, wsparciu psychologicznym, szybkim reagowaniu na kryzys i edukowaniu społeczeństwa o mechanizmach zaginięć. Dalsze działania polegają na doskonaleniu systemów poszukiwań i współpracy służb oraz organizacji pozarządowych.